Kiedyś niedaleko tego cmentarza w pobliskim domu mieszkali młodzi małżonkowie. Ona była piękna, a on przystojny. Mieli tam w tym domu szczęśliwie wychować swoje dziecko. Chłopina sam budował dom, ale popełnił błąd. Strop zarwał się pod dzieckiem. Zmarło. Od razu. Dla rodziców to był horror. Dostali obłędu. Mijały dni i miesiące, a oni w ogóle nie opuszczali domu. Policja przyszła tam którejś soboty. Ci państwo nie żyli. Ich ciała wywieziono, a dom zapieczętowano. Niedługo potem w okolicy tego cmentarza kilkoro dzieci zniknęło. Teraz pytanie tylko, czy były to zwykłe porwania, czy sprawka duchów. No ale to już nie mi oceniać. Z farcikiem.